I mamy to. Mamy nowy trailer Battlefielda i stwierdziłem, że po tak długiej przerwie chyba czas wrócić do tego i nagrać film na jego temat. Ja nazywam się Kajo i zapraszam was na oglądanie materiału dotyczącego Battlefield 2042 i jego historii. Zacznę może od traileru, czy trailera. W każdym razie chodzi o to, że pewnie każdy z was ma swoje zdanie na ten temat i widząc proporcje kciuków w górę i kciuków w dół pod trailerem na kanale Battlefielda, widzę, że w większości osób podoba się ten trailer. Ja uważam, że nie porywa i jest średni. Dlaczego? Oglądając miałem pewne poczucie, że to nie jest Battlefield. Trailery Battlefielda zawsze wyglądały tak, jak dobra nuta EDM-u. Czyli przyzwyczajały do takiej fazy rozgrzewki, wyczekiwania na drop, no i po prostu mocnego I uważam, że tym razem tego tu nie ma. Mam wrażenie, że jest takie wyczekiwanie, chwila wow, no bo w końcu nowy Battlefield, więc super wygląda. Potem znowu wyczekiwanie, wow, przenosimy się dalej, wyczekiwanie, wow, może potem znowu wow, potem trochę momentów w stylu Only in Battlefield. I to wszystko jednak nie robi we mnie takiego efektu o kurwa, no muszę po prostu zagrać w tą grę, nie mogę się doczekać, kiedy będę miał ją w ręce. Ale też nie zrozumcie mnie z drugiej strony źle, bo jestem mega zajarany tą grą i nawet dzisiaj urwałem się na chwilę z pracy, żeby po prostu zasiąść w kącie i obejrzeć trailer równo o 17. Mam takie wrażenie, że za każdym razem przy okazji prezentacji nowego Battlefielda dowiadywaliśmy się nieco więcej o samej grze od twórców bezpośrednio. Każdy Battlefield był zapowiedziany przy okazji wydarzenia EA Play lub też wcześniej przy okazji E3, a tym razem po prostu wypuszczono wcześniej trailer. Oczywiście on był ogłaszany, że będzie miał dzisiaj premierę, to nie jest tak, że z czapy został wypuszczony, ale po prostu wrzucono trailer bez żadnej tej historii otoczki dookoła. Z traileru oczywiście dowiadujemy się, że będzie super grafika, że będzie to współczesna walka. I mam wrażenie, że to tyle. No dobra, okej, możemy też wycisnąć jakieś informacje o tym, jakie bronie będą, jakie będą pojazdy, czy też powiedzmy w jakich miejscach znajdziemy się, jeżeli chodzi o lokacje, ale to wszystko jest bez szczegółów. Więc czego mi brakowało? Brakowało mi informacji tego, czy oglądam trailer single playera, czy to jest multiplayer, a może kooperacja, no kto wie, w końcu nie wiadomo, o co chodzi. Mam wrażenie, że po prostu brakowało mi tutaj takiej ludzkiej interpretacji tego wszystkiego, czyli jakby osoby, która po tym wszystkim wyjdzie na scenę i opowie trochę więcej. Brakowało mi historii. I tak sobie siedziałem przy kompie i myślałem, że skoro mi brakuje takich informacji, że skoro mi brakuje tej całej otoczki związanej z premierą traileru, To może są też takie osoby, którym również brakuje takiej informacji. No i postanowiłem, że opowiem wam, że wezmę to na swoje barki i opowiem wam trochę o drugiej stronie medalu Battlefield 2042 i opowiem o tym, co kryje się za jego historią. Pierwsza rzecz, która mnie zszokowała na początku i o tym nigdzie nie było informacji w trakcie traileru. Nie będzie trybu single player. Tak więc nie mamy tu takiego, powiedzmy, wprowadzenia do 2042 roku, nie mamy informacji, jak tam się znaleźliśmy, więc jaka jest historia tej gry. Wczytując się w opis gry na stronie EA, mam takie wrażenie, że ktoś w trakcie kwarantanny czy lockdownu trochę nudził się, bo ten opis jest tak jakby tym, co faktycznie według twórców gry może wydarzyć się już za kilka ładnych lat. Dlaczego? Wystarczyło 10 lat, by świat znalazł się na skraju zagłady. Rosnący poziom mórz, upadające gospodarki i rozbite sojusze to tylko niektóre tematy poruszane w nagłówkach gazet. To tak jakby faktycznie przepisać to, co się aktualnie dzieje na świecie, czyli, nie wiem, COVID, sytuacja Izrael-Palestyna, Rosja i Krym. Trochę już odległe, ale cały czas aktualne. Może też sytuacja związana z Białorusią, a no i globalne ocieplenie. To są rzeczy, których nie ma na stronie i Battlefielda oczywiście i EA, ale czytając opis gry według twórców, według producenta, według DICE, no mam takie wrażenie, że po prostu to jest ich wizja faktycznie, co się dzieje teraz i co się może zdarzyć, jeżeli nic się nie zmieni niedługo. Ale idąc dalej tropem opisu gry na stronie. W 2033 roku pojawi się pierwsza w historii burza szóstej kategorii. Rok później mamy niedobory żywności i paliwa, które doprowadzą do drugiego wielkiego kryzysu, a w 2035 roku upadną Niemcy, co spowoduje upadek całej Unii Europejskiej. Ludzie, którym w cudzysłowie zawalił się dach nad głową, którzy są wyklęci, wyrzuceni ze swoich krajów, a może już ich kraje nie istnieją, więc nie mają w ogóle przynależności do żadnego państwa, określają się jako bezpaty, inaczej zwani przez mediów bezpaństwowcy. Technologia stara się ratować globalny kryzys i zmienne warunki pogodowe. W 2040 roku dochodzi do zaciemnienia wywołanego przez nagromadzenie szczątków kosmicznych na orbicie okołoziemskiej. Tak zwany syndrom Kesslera sprawia, że 70% wszystkich satelitów przestaje działać i rozbija się o powierzchnię planety. W głowach wielkich przywódców nastaje niepokój. USA twierdzi, że to sprawka Rosji, a Rosja twierdzi, że to sprawka USA. Pojawiają się głosy, że za wszystkim stoją też bezpaty. Swoją drogą liczą oni już ponad 1,2 miliarda ludzi. Na linii USA i Rosja tworzy się konflikt spowodowany niedoborami żywności, a także paliwa.
By utrzymać wiarygodną możliwość zaprzeczenia, obie strony wystawiają do walki o zapasy oddziały specjalne bezpatów. Obiecują im tym samym części tego, co zdołają wywalczyć. Tym samym bezpaństwowcy nie mają wyboru i muszą przystąpić do walki. Muszą odpowiedzieć się po której ze stron, nie walcząc o kraj, bo go nie mają, ale walcząc o przyszłość świata. Ja zdaję sobie sprawę, że trochę zabawiłem się w Piotra Fronczewskiego czy Krystynę Czubówną, próbując was wciągnąć w klimat Battlefielda 2042, ale czy to źle? Czy nie brakowało wam takiej drobnej opowieści wokół tego, co dzieje się w ogóle na tym trailerze? Bo mi tak. Zatem w skrócie, tak naprawdę nie gramy w Battlefield 2042 jako frakcja USA czy jako frakcja Rosji. Gramy jako bezpaci, którzy zostali przymusowo zrekrutowani jako wojskowi i walczą dla innych mocarstw. Tak naprawdę jesteśmy pionkami w grze o przetrwanie. Kolejną rzeczą było dla mnie niejasne to, czy gramy singla czy multi, w sensie czy ten trailer pokazuje singla czy multi. To się już wyjaśniło, tak jak powiedziałem, nie będzie singla, mamy multi, czyli wychodzi na to, że te wszystkie lokacje, które są pokazane w trailerze, są z multi, ale co to są za mapy? Brakowało mi informacji o tym, gdzie są rozlokowane te lokacje. Te informacje są również na stronie EA, ale chciałbym wam powiedzieć o tych miejscach znacznie, znacznie więcej i zrobię to w kolejnym materiale. Szczerze nie jestem pewien, jaki będzie odbiór tego materiału. Uważam, po prostu poczułem, że muszę coś takiego zrobić, że chcę wrócić do Battlefielda. No właśnie, trailer tego Battlefielda mogę podsumować tak, że dał mi ochotę znowu do nagrywania materiałów. Materiałów o tym, od czego zaczynałem, czyli do nagrywania materiałów o Battlefieldzie. Dzięki wam, do następnego razu. Cześć.